Panie marszałku, pytanie o jednego z nich jest pytaniem politycznym, bardzo ważnym chyba, bo Przemysław Czarnek, jeden z liderów Prawa i Sprawiedliwości i lider PiSu na Lubelszczyźnie, gdzie PiS triumfuje, bo powiększył swój stan posiadania i ma spokojną większość. On już, jeszcze nie znając dokładnie tych wyników, ale już mówił, że ma nadzieję, że Konfederacja zdobędzie chociaż jeden czy dwa mandaty i będzie z nimi w koalicji.
Mhm.
Krzysztof Frejowski, o którym wiemy tylko tyle, że jest weterynarzem z Lubelszczyzny.
Nie, no wiemy trochę więcej.
Znaczy my wiemy tyle.
Jest członkiem Nowej Nadziei.
Dobrze, czyli Krzysztof Frejowski jest waszym radnym w sejmiku i pytanie jest takie. PiS nie potrzebuje przecież jego poparcia, żeby mieć większość, a jednak chce zawrzeć tę koalicję.
Mhm.
Jak pan to odbiera?
Nie, no, moim zdaniem to jest gadanie medialne. Pan Czarnek po tym, jak przestał być ministrem, moim zdaniem buduje swoją pozycję polityczną na dużej aktywności medialnej i ja rozpatruję to, co on powiedział, wyłącznie w kategorii szukania medialnej atencji. My nie prowadzimy w tej chwili żadnych rozmów z PiS-em, żeby to wybrzmiało jasno. Ani na Lubelszczyźnie, ani na Podlasiu, ani nigdzie.
Dobrze, pan nie prowadzi... Mhm. Ale co jeśli Krzysztof Frejowski, jeśli wasz radny na Lubelszczyźnie dostanie propozycję na przykład wejścia do zarządu województwa?
Nie wiem, będziemy rozmawiać o tym, natomiast ja nie sądzę, żeby taką propozycję dostał, bo niby dlaczego miałby dostać? Jeżeli PiS ma samodzielną większość, to byłoby to absurdalne, tak?
Może na przykład dlatego, żeby...
Moim zdaniem rozpatrywanie każdej wypowiedzi polityka PiSu bez końca jest szkodliwe dla debaty publicznej.
Może na przykład...
To są wypowiedzi często oderwane od faktów.
No nie, ale to Przemysław... No to jest akurat bardzo ciekawa wypowiedź, bo Przemysław Czarnek uśmiecha się nam do PSL-u, uśmiecha się do was, proponuje wam koalicję i wygląda to, ludzie to odbierają, komentatorzy odbierają to w ten sposób, że Czarnek chce pokazać, że PiS ma zdolność koalicyjną.
No dokładnie. PiS chce pokazać, że jest w grze, że stracił władzę w kraju, ale że jest w grze na poziomie samorządowym. Jarosław Kaczyński będzie opowiadał jakieś takie rzeczy, że będzie budował wielką koalicję, będzie teraz presja przed wyborami do Europarlamentu.
Mhm.
Tak jak zawsze będzie ta sama śpiewka, że prawica to ma być zjednoczona, że PiS to niby prawica. No my odrzucamy tą całą retorykę, bo to jest po prostu retoryka takiego szantażu na społeczeństwie i hipokryzji.
Skoro pan nie chce rozmawiać o...
I my tą hipokryzję odrzucamy.
No dobrze, ale to spuentujmy jakoś sprawę zalet.
Polska potrzebuje prawicy, która będzie alternatywą dla PiSu, a nie przystawką dla PiSu.
Panie marszałku, ja wiem, panie marszałku, przecież pan to mówił 1000 razy i jeszcze pan będzie miał, ale będzie pan miał okazję, tylko jakby pan czasami słuchał pytań, albo nawet na nie odpowiadał.
Konfederacja nie będzie żadną przystawką dla PiSu, ani dla PO, żeby było jasne. Nie trzeba powtarzać. Panie redaktorze, słucham bardzo uważnie.
Pytanie było o zaloty Przemysława Czarnka do Konfederacji. Odrzucicie je, czy przyjmiecie?
Znaczy nie ma żadnych zalotów, ja po prostu to dementuję. Jest gadanie medialne.
No, a to nie są zaloty, że zaprasza was do koalicji, no to są zaloty.
Skupmy się... To mnie w ogóle nie obchodzi. Panie redaktorze, mamy poważne sprawy. Dla przykładu ja wczoraj spędziłem 4,5 godziny na wyjazdowym spotkaniu Komisji Obrony Narodowej w Sztabie Generalnym, rozmowie o modernizacji sił zbrojnych.
No dobrze, skoro mamy poważne sprawy, to ja mam poważne pytanie. Wybory europejskie już za 2 miesiące i w 2000...
Unia Europejska wdraża